Mój biedny kasztan choruje cały czas na tego szrotówka, kasztanowiaczka. Kupuję cały czas takie pułapki feromonowe i zauważyłam, że te ćmy się łapią. Łapią się. Co rok wieszam i co rok jest jak gdyby trochę mniej. <laughs> Trochę mniej. Więc powoli, powoli. A jesienią grabię wszystkie liście i palę. Muszą być spalone, bo te kasztanowiaczki, szrotówka e, zimuje w glebie, więc ona z liści schodzi do gleby i później frunie do ziemi, do nieba, <laughs> do drzew, do mojego kasztanowiaczka, do mojego kasztanowca, kasztanowiaczka. Gdzie ty łazisz? Zobaczcie, leszczyna karbowana, czerwona. Przyda się za kilka lat. Nie mogłam się powstrzymać. Widziałam u mamy takie piękne magnolie. No, mnóstwo różnych gatunków. I kupiłam sobie również taką kremową. No nie obracaj się. Kremową i taką różową. Super.
Witajcie moi kochani na, moi kana- na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska, Dianka Firkowska i Lolusia. Loluchna, co tam szukasz? Loluchna poszła coś szukać. Słyszycie te ptaszki? Tą zieleń już piękną. Widzicie to? Nie mogę się nacieszyć po prostu. Nie mogę się nacieszyć. Wysyłki wszystkie wysłane. Więc jest już taki spokój. Już jest taka, taki chill out. Yy, już wszystkie zamówienia zrealizowane. I dzisiaj już zaczynam powoli sprzątać. Już pranie wywieszam. Yy, pranie już któreś z kolei właściwie. <laughs> Już całe linki są w praniu. Jeszcze firanki, okna dzisiaj. Loluchna, co tam się tam przedzierasz przez te krzaczory? Jeszcze dzisiaj chcę właśnie piękna, no jest tak piękna pogoda. Więc y, chcę dzisiaj firanki, wszystkie zasłonki i okna pomyć. I chcę zrobić dekorację do domu. Ale nie wiem, czy teraz, czy później, czy się... Widzicie, ja mam tyle pracy, właśnie pomalowałam już y, mój stoliczek z krzesełkami. Z mężem tu lubimy kawkę wypić sobie rano. No Luchna, chodź tu! Chodź! Gdzie tam się przedzierasz przez te krzaczory? Chodź, chodź, wariatko. Uwielbiamy tutaj właśnie ten czas spędzać, bo tu jest taka anklawa, <laughs> anklawa, anklawa. O, lipa zaczyna puszczać listki, także za kilka dni już będzie nam tu zielona lipa, powieszę hamaczek. Będzie właśnie tak przyjemnie, takie, tak czujemy się tutaj otoczeni tą zielenią, yy, tak, yy, tak przytuleni tą zielenią. Uwielbiam właśnie tu być. Jak ta lipa jeszcze wypuści wszystkie te listeczki swoje piękne, malutkie, drobne, jak diamenciki będą na tym niebie wyglądać. No i właśnie, dzisiaj sprzątanie, ogarnianie, przedświąteczne porządki. Idę robić właśnie przedświąteczne porządki. Wszyscy pewnie się krzątają. Jutro, pojutrze pewnie już zakupy będziecie, szał zakupowy, yy, więc będzie wariactwo. Jeszcze na pewno Wam nagram dekorację koszyczków. Może w jutrzejszym filmiku, może? W jutrzejszym filmiku zrobimy dekorację koszyczków, tak, Loluchna? <laughs> Pięć sochów.
Eee, no. Co tu wymyśleć do domu? Co tu wymyśleć do domu? Mój mąż w zeszłym roku narzekał, że nad stołem wisi za nisko wszystko i syn, i mąż, i że głowami uderzają. To muszę coś wymyśleć takiego, żeby nie uderzali głowami w dekorację świąteczną. Więc dzisiaj, tak, zrobimy dzisiaj dekorację świąteczną nad stół. Moi kochani, idę zaraz tutaj po ogrodzie pochodzić, pozbierać jakieś gałązki, coś fajnego, takiego, że ładnie się zasuszy i jeszcze po świętach będzie mi fajnie wyglądało. Chodźcie, pochodzimy po ogrodzie, zobaczymy coś fajnego, przytniemy coś i pójdziemy do pracowni zrobić piękne dekoracje do domu. Na moje lampy. Chodźcie. No i jestem, zobaczcie, ile nacięłam różnych krzaczorów. Dziko rosnące takie gruszki. Nigdy tych gruszek nie widziałam na oczy, <laughs> nie wiem dlaczego. Tak ładnie kwitną te dzikie drzewa, ale gruszek tam nie ma. Jabłka są, więc zostawiłam na końcu, jeszcze nawet nie kwitnie, więc tam na końcu są jabłka pyszne. E, mirabelka moja już przekwita, ale to też właśnie taka będzie lekka e, chmurka pod spodem. A, a konstrukcją moją do moich wieńców na, na lampy e, będzie mm, pęcherznica zielona, taka, e, takie tło dla tych białych różnych kwiatuszków. Więc na, najpierw od, odkładam sobie te piękne, piękne, piękne. No mirabelka się trochę tutaj <laughs> jak śnieg, ale nie chcemy śniegu, my chcemy tylko kwiatuszki. Kochani, robię sobie taką średnicę, zmierzyłam moje lampy, mają tak pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem średnicy, więc dosyć sporawe robię, o, jak napite, więc będą strzelać. E, robię sobie takie okręgi, ale właśnie, że będą strzelać, to drucikiem sobie lekko je związuję, naprawdę lekko, kilka gałązek z jednej, z drugiej strony, żeby zrobiły nam właśnie fajną konstrukcję wianka. Więc takie dwa wianuszki najpierw sobie zakręcam. Ta konstrukcja ma, m, będzie tak troszkę mocniej związana, a następne będą tak lekko upięte. A co do tego jeszcze dodamy? Oglądajcie, dodam fajne dekoracje, e, takie lekkie, takie zwiewne, jak te białe kwiatuszki. Zobaczycie, co będzie dalej. Będzie super.
Więc oglądajcie, a zobaczycie i działajcie oczywiście. Liczę na Was. No, będzie super. Natnę sobie trochę drucików, bo będę przyłapywać w niektórych miejscach tylko te gałąz-, gałązki, mirabelki, żeby nie owijać tak jak wianek, ponieważ wtedy straci tą puszystość, taką, wiecie, lekkość. Więc natnę sobie drucików i będę sobie zaraz je właśnie tak uczepiać na tym moim wianku. Ok. No i spójrzcie, czyż nie piękny wieniec kwiatkowy? Super, prawda?
Kochani, robię drugi taki wieniec i zaraz idziemy do domu. Pokażę Wam, jakie piękne dekoracje będę robić w domu. Nad stołem, na moich lampach. Mam takie też ładne ptaszki do zawieszenia, kupiłam sobie właśnie ostatnio. Także na pewno takie szklane, piórkowe ptaszki i gdzieniegdzie na pewno jakieś tu pióreczka jeszcze pójdą. Więc oglądajcie, a zobaczycie, jakie będą piękne dekoracje. Zobaczcie, jaki mam zestaw już ptaszków. Co rok sobie jakieś ptaszki e, dokupuję. Uwielbiam takie właśnie szklane ptaszki. Nie wiem dlaczego, są piękne. Mm, podobają mi się, ale różne, różne rodzaje ptaszki, yy, nawet kolorowe mi się bardzo podobają, ale takie yy, nad stół są super, bo yy, nie zabierają światła słonecznego i nie zabierają, yy, nie, nie są takie toporne, a te mają taką, właśnie widzicie, taką lekkość, więc wszystkie moje pleżery, moje <laughs> na skarby mówię pleżery, moje dzieci się śmieją, tak sarkastycznie. Yy, moje skarby wieszam na moich pięknych wiankach i idziemy, kochani, do domu. Pokażę Wam, jak to będę robić, więc chodźcie, do domu będziemy dekoracje robić. Muszę trochę podwyższyć lampy, bo są za nisko. No i teraz się tak zastanawiam, co dać. Czy nie dać, czy nie dam za nisko? Ale fajnie. Rodzina będzie psioczyć, ale dam tak. Fajnie tak wyglądają. Bo tak to już nie będzie wyglądać. Tak dam. Nie za wysoko.
Jeszcze muszę dać wstążeczki, koniecznie. No i spójrzcie, moi kochani, to jest moja dekoracja wielkanocna nad stołem wielkanocnym, który tutaj będzie na święta. Zobaczcie, w takiej tonacji bardzo pastelowej, bardzo delikatnej, bardzo takiej wiosennej. Jak nie ja, ja to uwielbiam kolory, <laughs> a tutaj taka pastelowa tonacja, ale tak sobie pomyślałam, że właśnie taka, yy, takie piękne wianki nie mogą mieć krzykliwych kolorów, bo te kwiatuszki jak się zasuszą, będą pięknie również wyglądały, jak takie małe bąbelki. Więc kochani, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia! Pa!